Mój ojciec męstwa uczył mnie wspomnieniem dnia, w którym na wojnę szedł. W tej treści blednie każda iskra spływa łza, tak wolność ku nam szła. I nie wiem, co bym ojcu rzekł, co bym z wdzięczności dał. W ten dzień, gdy ranek budził świt, już wojna szła, on ciężki żywot miał. I nie wiem, co bym ojcu rzekł, co bym z wdzięczności dał. W ten dzień, gdy ranek budził świt, już wojna szła, on ciężki żywot miał. Po wojnie chwycił mocną ręką stary pług, zaprzęgiem poszedł w tan. Nastały dla nas dni radości, w których nikt nie szczędził własnych sił. Przednówek głodem morzył nas, nim dojrzał wczesny łan. Na straży domu ojciec zawsze mężnie trwał, ciągle na warcie stał. Przednówek głodem morzył nas, nim dojrzał wczesny łan. Na straży domu ojciec zawsze mężnie trwał, ciągle na warcie stał. La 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 la. Do ciebie, ojcze, piszę nocą słowa te, powoli płynie czas. Jak ty na wojnie, plecak mam na dobre, złe, przyszłej legendy blask. Do mego domu zajrzeć chciej, w kominku płonie żar, bo kiedy ranek budzi się i ciebie brak, to jakby dzionek zgasł. Do mego domu zajrzeć chciej, w kominku płonie żar, bo kiedy ranek budzi się i ciebie brak, to jakby dzionek zgasł. La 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 la.
Chcecie spróbować na tym instrumencie, tak?
No.
Proszę bardzo, Józek tak, no, dmuchnij. Pięknie. Adam. A Gosia zagra odwrotnie, od góry do dołu, od dołu do góry. Pięknie. No, a ty jak chcesz, Grzesiek? No, to tak zagraj. Ładnie, podaj Markowi. Teraz. O. Dobrze. I Funia księżniczka mała ładnie nam zagra. Proszę bardzo. Też pięknie. Dobrze. Dziękuję. A teraz drugi instrumencik. Jest to taki gwizdek plastikowy, fujarka plastikowa. Ale ma trochę mniej otworów niż fujarka normalna. Ma tylko 6 otworów, a powinna mieć 7 i tu jeszcze powinna mieć 8. Ja zagram coś na tej fujarce. Czy ktoś chce z was zobaczyć też, jak ta fujarka gra?
No.
Tak, tylko będzie gorzej z ułożeniem paluszków, ale przynajmniej podmuchać. No. To może nie układaj paluszków, bo trudno ci będzie. Spróbuj podmuchać do niej. No właśnie. O. Też pięknie. Tak. A może coś tak, jakiś wystukać, jakiś rytm? Coś takiego. O. No. Grzesiek coś tu więcej nam zagra, proszę. No już prawie ładnie, proszę. A Marek? Tak, też ładnie. No. No, ładnie, ładnie. Dobrze, dziękuję. Teraz, dzieci, będziemy muzykowali wszyscy, dobrze? Ja wam rozdam instrumenty. Tu mam przygotowane już na tacy dla was instrumenty. Każdy sobie weźmie.
Nalać wodę.
Tak, każdy sobie weźmie takiego ptaszka, jaki się mu podoba. Zaczniemy najpierw od Madzi, czyli od małej księżniczki. O, dobrze, uważaj, uważaj. O, proszę bardzo, wybierzesz sobie, jaki chcesz. Ty chcesz ten, bo ty lubisz najbardziej go, tak? Dobrze, niech będzie. Proszę bardzo, Marek. O, dobrze, dobrze, dobrze.
Kukułka.
Poczekajcie, ja tam do was podejdę. O, proszę bardzo.
No, tego chłopka takiego dużego wziął sobie Józek, a mnie został też ptaszek. I teraz będziemy próbowali razem grać. Tam z taśmy będzie taki utwór, a my będziemy grali. Dobrze? No więc słuchajmy uważnie. I już będzie muzykowanie. Wszyscy grali.
Trzeba sercem odmierzyć czas trwania dla życia i wypełnić pulsem krwi w żyłach aż po brzegi, by móc odkryć na nowo wzajem polski obyczaj, zaprzyjaźnić samotnych serc ludzkich szeregi. A jeśli jeszcze stanie sił, trzeba ukazać światu piękno polskich, cieszyńskich muz w wiosennych barwach kwiatów.
Taki mały wierszyk, takie przemyślenie.
Dziękuję.
A teraz jeszcze poprosimy, żeby moja pani przeczytała taki wiersz, <clears throat> pani Anno, który ma o tyle swoją historię, może być tak nawet zwyczajnie, o, w ten sposób. Dlaczego? Bo był wydrukowany w Stanach Zjednoczonych. Mój wiersz, tak. Jak ja tam byłem i gazeta, która nosi tytuł Gwiazda Polarna, wydrukowała go na święta wielkanocne w 1979 roku. I właśnie tutaj w tym momencie krótki wierszyk pod tytułem Niezmiennie moja pani przeczyta. Bardzo proszę serdecznie. Przeczytaj, nie.
Potrzeba wiary tkwi w każdym narodzie, Który treść wiary wypełnia sumiennie, Polak do Boga spieszył tak na co dzień niezmiennie. Idea wiary znaczy nasze dzieje, wiarą błyszczały dni, lata promienne. Wiarą duch Piastów wzrasta, potężnieje niezmiennie. Na ziemi ojców i po całym świecie niech pieśń radosna rozbrzmiewa codziennie. Niech wiara nasza jasnym blaskiem świeci niezmiennie.
Pięknie dziękuję.